Słuchaj, jakbyś tak przenieść jakoś do tych Włoch teraz, ciepełko, Sycylia, no fajnie by było, co? Dalibyśmy radę jakoś przenieść może trochę Włoch do Polski? Jasne, że dalibyśmy radę, ale w nieco inny sposób niż Wam się wydaje. Zapraszam Was na wielkie włoskie sprzątanie, czyli testowane przez WH, a dzisiaj testować będziemy włoską markę produktów do sprzątania Dasty. Na początek spójrzmy na opakowania. Spójrzmy, co tutaj w ogóle mamy. 6 produktów marki Dasty, każdy adresowany do nieco innej powierzchni, do nieco innego zadania, do nieco innego rodzaju brudu, a więc oferta, jak widzicie, kompleksowa. Na początek spójrzmy na opakowania i etykiety. Są bardzo spójne, jeżeli chodzi o kompozycję. Jasno i klarowne opisane jest to, do czego dana pozycja służy, a nawet jeżeli ktoś miałby problem, żeby odczytać to, no to może sobie popatrzeć na obrazki i od razu będzie wiedział, do czego dany produkt służy. Ładne kolorki, takie jak tutaj widzicie, bo moim zdaniem naprawdę są ładne, to raczej dodatek, ale na półce sklepowej jest to dosyć istotne, żeby się wyróżnić, żeby zaciekawić, przyciągnąć wzrok kupującego, więc te kolorki na pewno się wyróżnią. Na co jeszcze chciałbym zwrócić Waszą uwagę, ale to bardziej w formie ciekawostki. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale wszystkie te butelki przypominają nieco kopułę. Czy to jest przypadek? No oczywiście, że nie. Taki był pierwotny zamysł projektantów, żeby te butelki przypominały kopułę słynnej renesansowej katedry Santa Maria del Fiore we Florencji. Kto był i widział, no to być może dostrzeże jakieś podobieństwo. Co znajduje się w ofercie? Dasty środek do czyszczenia łazienek 700 ml, Dasty płyn do usuwania kamienia i rdzy 700 ml, Dasty płyn do mycia szyb Pink Soul 700 ml, Dasty żel do mycia powierzchni drewnianych Wood and Laminate Care delikatny 700 ml, Dasty odtłuszczacz Lemon 1000 ml oraz Dasty odtłuszczacz Extra Strong 1000 ml. Sprawdźmy je. Na początek Dasty środek do czyszczenia łazienek. Uwagę zwraca w ogóle bardzo ładny, przypominający nieco perfumy. Naprawdę to się nie zdarza przy tego typu pozycjach do sprzątania, a to rzeczywiście pachnie bardzo ładnie. Poza tym producent deklaruje, że wykorzystał czy zastosował tutaj bezkwasową formułę, która powoduje, że ten środek jest bezpieczny nawet dla takich wrażliwych powierzchni jak marmur, a zatem można go spokojnie stosować naprawdę dosyć powszechnie. Jak widzicie, brud z umywalki zszedł dosyć łatwo i dosyć sprawnie. Środek nie pozostawił żadnych plam, żadnych smug, a zatem sprzątanie okazało się szybkie, łatwe i przyjemne. No i efekt był naprawdę bardzo dobry. Czas na drugi środek, Dasty, płyn do usuwania kamienia i rdzy. W tym przypadku również zapach to jest taki dosyć mocny wyróżnik, podobnie jak w przypadku tego środka do łazienek. W ogóle cała linia Dasty charakteryzuje się bardzo takim przyjemnym zapachem, więc on w ogóle zostawi Wam piękny bukiet, piękną gamę zapachową w łazience czy w całym mieszkaniu po sprzątaniu. Natomiast ten środek może być wykorzystywany do powierzchni chromowanych, będą Wam ładnie błyszczeć. Prosty sposób na czysty kran. Jak widzieliście, żadnych smug, żadnych pozostałości, ładny, błyszczący kran, czy też inne miejsca w łazience, które mogą zostać umyte za pomocą tego płynu. No i ten zapach, który się rozchodzi na koniec, jest naprawdę fantastyczny, czy jakby powiedzieli Włosi, fantastico. Czas na płyn do mycia szyb Pink Soul. Producent informuje o tym, że to jest środek do mycia szyb, ale na etykiecie widnieje także informacja o tym, że jest to płyn multi-surface, a zatem można go wykorzystywać na innych powierzchniach zmywalnych i on sobie też doskonale radzi. Jego zapach jest już nieco inny, może lekko bardziej alkoholowy, ale bez przesady, nadal pachnie bardzo ładnie, więc to oczywiście ten wyróżnik, o którym wspominałem, całej gamy produktów Dasty. No ja postanowiłem przetestować go na lustrze łazienkowym. Celowo wybrałem lustro, które było trochę zakurzone, trochę brudne, po to, żeby sprawdzić, czy ten płyn rzeczywiście poradzi sobie, no może z nieco większą ilością brudu i okazuje się, że zupełnie bez problemu. Płyn rozprowadza się bardzo dobrze, nie pozostawia smug, lustro jest bardzo czyste, więc jeżeli nie lubicie, a wiadomo, że nie lubicie, bo nikt nie lubi plam na lustrze, bo od razu je widać, to to jest doskonały sposób na szybkie ich pozbycie się. Bierzemy się za mycie podłóg. Czas na Dasty Wood and Laminate Care, czyli środek właśnie do mycia podłóg drewnianych, czy w ogóle szerzej produktów drewnianych, no i tych laminowanych. Jest dosyć gęsty, przypomina w konsystencji żel. Ładnie pachnie, to chyba nie nowość. Rzeczywiście bardzo ładnie pachnie.
Bez problemu ten środek radzi sobie zarówno z takim powierzchownym kurzem na podłogach czy stołach drewnianych, ale też z większymi plamami po jakichś tam sokach czy herbacie. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz, bo ta butelka ma pojemność 700 ml, 3 korki na 5 litrów, więc jeżeli ktoś często sprząta, no to pewnie będzie musiał dosyć często i regularnie zaopatrywać się w nowe butelki Dasty, ale oczywiście dla sieci handlowych, dla kupców, no to doskonała informacja. Bierzemy się za naprawdę solidnego przeciwnika, czyli za tłuszcz. Czas na odtłuszczacz cytrynowy marki Dasty. Producent rekomenduje, że można walczyć z tłuszczem, tym specyfikiem, w piekarnikach, na grillach i na wszelkiej maści rusztach i tam, gdzie ten tłuszcz się zbiera przy wykorzystaniu, przy smażeniu, przy pieczeniu. Sprawdźmy, jak sobie radzi z tłuszczem na ruszcie ten produkt firmy Dasty. Radzi sobie całkiem nieźle i usuwa takie powierzchowne, jeszcze niezbyt mocno zaschnięte plamy z tłuszczu przy właśnie smażeniu czy pieczeniu. Dodatkowo przyjemny zapach, chociaż już nieco inny niż w przypadku środków do łazienki. Aha, no i producent mówi o tym, że zastosowano tutaj składniki, na które ta firma ma europejską wyłączność, więc jeżeli chcecie być wyjątkowi i mieć wyjątkowy środek, drodzy użytkownicy, czy drogie sieci handlowe, no to rzeczywiście to należy do pozycji wyjątkowych pod względem składu. Na koniec przeciwnik wagi ciężkiej, czyli plamy z olejów i smarów, takie, które często możemy spotkać, no nie wiem, w warsztatach samochodowych, w garażach czy w piwnicach. Dasty oferuje do pozbycia się ich swój odtłuszczacz Extra Strong. Ma poradzić sobie z naprawdę trudnymi plamami z oleju. Ja postanowiłem wylać trochę oleju silnikowego na płytkę, zostawić tę plamę na kilkadziesiąt minut, no i sprawdzić, czy Dasty Extra Strong, odtłuszczacz Extra Strong da sobie radę. Plama schodzi bez problemu, płytka zostaje czysta, nie pozostają tam ślady. Okej, może ta plama nie była jakoś super mocno zaschnięta, ale jeżeli interweniujemy odpowiednio wcześnie, no to za pomocą Dasty Extra Strong naprawdę możemy pozbyć się wszystkich olejowych plam. Podsumowując, linia produktów marki Dasty to produkty z jednej strony dla domów, dla rodzin, nawet dla dzieci, bo są bezpieczne i mogą ich używać także najmłodsi, ale doskonale sprawdzą się też jako środki dla profesjonalistów, tych wszystkich, którzy działają w branży zajmującej się sprzątaniem. One również poradzą sobie z bardzo dużą liczbą rodzajów brudu, a zatem dobrze będzie je wykorzystywać zarówno w łazienkach, jak i na różnych innych zmywalnych powierzchniach, na podłogach, na drewnie. No i jest też oczywiście propozycja do tych plam trudniejszych z tłuszczów czy olejów. Produkty są dostępne m.in. w sieci Auchan, a także w sieci drogerii DM, ale i tutaj zwracam się do Ciebie, drogi kupcu, mogą być także dostępne w Twojej sieci. Sprawdź sam, przetestuj, zobacz, czy rzeczywiście działają. No i może warto wzbogacić swoją półkę właśnie o te propozycje. No a klienci zawsze dadzą nam ostateczną odpowiedź, czy chcą tego produktu, czy on się rzeczywiście sprawdza, czy spełnia swoją rolę. Myślę, że w tym przypadku tak rzeczywiście będzie, a zatem zachęcam do przetestowania, sprawdzenia, postawienia na półce, może w formie in-outu, czegoś, co pozwoli na chwilę wstawić dane produkty do sieci, a jeżeli rzeczywiście się sprawdzą, no to wtedy już w stałym listingu. To już wszystko w dzisiejszym Testowane przez WH. Dzięki, że byliście z nami. Śledźcie nasz portal www.wiadomościhandlowe.pl, także nasze media społecznościowe, naszego LinkedIna, naszego YouTube'a. A my, no cóż, my pewnie niebawem widzimy się na kolejnych testach WH. Michał Kokoszkiewicz, bardzo dziękuję. Do widzenia.